Witaj, Dario, jesteś tegoroczną absolwentką kursu trenerskiego z Progresferą i spotykamy się tutaj po to, abyś mogła podzielić się swoją opinią, swoim zdaniem, swoimi doświadczeniami, aby pomóc innym podjąć decyzję. Powiedz na początek proszę coś o sobie.
Cześć Agnieszko, ja się nazywam Daria Sapian, z wykształcenia jestem pedagogiem, pedagogiem specjalnym i aktualnie pracuję w Zespole Szkół Ekonomicznych w Głogowie.
Słuchaj, zacznijmy od podstaw. Skąd w ogóle pomysł na szkołę trenerów?
Pomysł na szkołę trenerów wziął się stąd, że 2 lata temu skończyłam certyfikacyjny kurs pozytywnej dyscypliny dla rodziców i zaczęłam szkolić rodziców. A ponieważ bardzo mi się to spodobało, to stwierdziłam, że ukończę również certyfikacyjny kurs pozytywnej dyscypliny dla nauczycieli i zacznę szkolić nauczycieli. I tam na tym kursie była trenerka, która mnie zainspirowała do tego, żeby podjąć czy to jakiś kurs kwalifikacyjny, czy studia w tym zakresie, żeby się kształcić, żeby się doszkolić, żeby podnieść swoje umiejętności trenerskie.
Okej, no to pomysł był. A skąd pomysł na to, żeby realizację zrobić właśnie z Progresferą, żeby zapisać się właśnie do Progresfery?
No oczywiście zaczęłam szperać w internecie, szukać jakichś kursów kwalifikacyjnych czy studiów podyplomowych. Wtedy jeszcze nie wiedziałam, że są studia podyplomowe na tym kierunku. Wiedziałam już na pewno, czego nie chcę, ponieważ wcześniej kończyłam studia podyplomowe i one jakby nie spełniły tutaj moich oczekiwań. No i wpadła mi strona Progresfery, którą obczytałam, obejrzałam, przeczytałam program, obejrzałam filmiki, wysłałam swoje zgłoszenie i wtedy, Agnieszko, zadzwoniłaś ty. No i jeszcze odpowiedziałaś na wszystkie moje pytania i wątpliwości. A jak się dowiedziałam od ciebie, że właśnie razem z Olą prowadzicie to szkolenie, te studia podyplomowe i jesteście trenerkami z krwi i kości i przeszkoliłyście już mnóstwo nauczycieli, to wiedziałam, że to nie będzie szkolenie czysto teoretyczne, że dowiem się mnóstwa rzeczy praktycznych z doświadczenia, których nie dowiedziałabym się z żadnych podręczników.
A mówisz trochę o tym, się obczytałaś, posprawdzałaś, czyli miałaś szereg wątpliwości. Jakie one były?
Przede wszystkim wątpliwości dotyczyły tego, czy to nie będzie stracony czas i pieniądze, bo powiem szczerze, że nie miałam już czasu na studia stricte teoretyczne. Ja chciałam czegoś praktycznego, czegoś, co będę mogła wykorzystać na sali szkoleniowej. Chciałam konkretnych narzędzi. Oczywiście teoria jest potrzebna, bo wiadomo, muszą być podstawy, natomiast bardzo mi zależało na tej praktycznej części. Druga sprawa to bałam się trochę tego, czy mój internet podoła, czy organizacja tych studiów no, będzie taka, że nie przeszkodzi tutaj w rozwoju i w nauce. Ale jak się szybko okazało już na pierwszych zajęciach, te moje wszystkie obawy były bezpodstawne, ponieważ mimo wiadomo wstępu i części teoretycznej było już mnóstwo ćwiczeń praktycznych, interaktywnych, z czym się wcześniej nie spotkałam, co mnie tak zainteresowało i zainspirowało.
A przy tym bardzo przyjazna atmosfera. No i ja akurat nie miałam problemu z internetem, jakby Bogu dzięki, przez cały okres trwania studiów, natomiast niektóre osoby miały, ale też właśnie wy jako trenerki zadbałyście o to, żeby materiały po danym zjeździe były na stronie internetowej w strefie studenta i można było w każdej chwili do nich sięgnąć, więc też ewentualne braki łatwo uzupełnić. To było super.
Okej, cieszę się, że te wątpliwości się nie urzeczywistniły. A jakbyś miała teraz tak z lotu ptaka spojrzeć na ten czas i na szkołę trenerów, na te studia podyplomowe, to co dzięki nim zyskałaś? Co cię na przykład najbardziej pozytywnie zaskoczyło?
Ja w ogóle jestem zaskoczona tym, że studia podyplomowe online można tak profesjonalnie prowadzić i mam na myśli tutaj jakby całość, bo i organizacja studiów była rewelacyjna, bardzo dobry kontakt z trenerkami, z sekretariatem, mnóstwo wiedzy praktycznej, mnóstwo wiedzy teoretycznej, świetny kontakt też z uczestnikami szkolenia, integracja grupy, gdzie wydawało mi się, że jest to niemożliwe przez okno komputera, to jednak ona miała miejsce, więc tutaj byłam bardzo pozytywnie zaskoczona. No i co mi się jeszcze podobało, a czego też nie ma najczęściej na studiach podyplomowych, to jednak ta wolna niedziela po całym tygodniu pracy to naprawdę było zbawienne i bardzo jest potrzebne nam nauczycielom.
Też tak uważamy, dlatego tak od początku tak robimy. W ogóle nie, jeżeli się da uniknąć niedziel, a przeważnie się da, to ich nie robimy, bo trzeba kiedyś odpocząć.
Super pomysł. <laughs> Tak.
Po prostu. A jakbyś miała spojrzeć teraz tak atowsko powiem z dorosłego i ocenić swój rozwój, czyli kwestię wiedzy, kompetencji, to co rozwinęłaś na tych studiach?
Super pomysł. Na pewno dostałam mnóstwo narzędzi do pracy na sali szkoleniowej i powiem szczerze, że to praktykuję już tu i teraz. Wzięłam dla siebie bardzo, bardzo dużo rzeczy. Wiedza, podniesienie kompetencji takich stricte trenerskich. Poza tym już się nie boję. Mimo że stres jest, to jest jednak takie większe poczucie pewności siebie. I czuję, że jakby jeszcze mam mnóstwo rzeczy do zrobienia, ale poznałam też swoje mocne strony, swoje zasoby, dostałam mnóstwo inspiracji, wskazówek i drogowskazy i dzięki temu wiem jakby w którą stronę iść.
Też to ten warsztat zaliczeniowy też się kłania, nie? Jako rzecz, która daje dodatkową pewność, mam taką nadzieję przynajmniej.
Daje dodatkową pewność, choć nie ukrywam, że stresu było dużo. Ja nigdy szkolenia online nie prowadziłam. I chcę powiedzieć, że to jest taka wartość dodana, bo ja nawet tego nie wiedziałam, zapisując się na te studia, że oprócz tego, że dostanę warsztat pracy trenera na sali szkoleniowej, to dostanę też jakby taki bonus, że będę umiała też prowadzić szkolenie online z różnymi technikami, z różnymi aplikacjami, więc to dla mnie było duże pozytywne zaskoczenie.
No i nie ukrywam, że duży stres, ale pierwsze koty za płoty i mam nadzieję, że też w tym kierunku będę się rozwijać.
Okej. Słuchaj, to gdybyś miała teraz powiedzieć dwa słowa od siebie, przekazać osobom, które się wahają, zastanawiają, nie wiedzą, czy podjąć kurs, studia trenerskie, czy jednak nie, to co? Co by to było?
Ja bym powiedziała, że kurs trenera oświaty z Progresferą, zaznaczam, <laughs> bardzo rozwija, on układa w głowie, porządkuje pewne kwestie, daje też właśnie mnóstwo narzędzi takich trenerskich do natychmiastowego zastosowania. Poza tym, mimo że muszę to powiedzieć, trenerki są wymagające, to jednak bardzo dbają o dobrą atmosferę i o to, żeby każdy uczestnik czuł się dobrze. Poza tym organizacja szkolenia jest naprawdę na bardzo wysokim poziomie. No a wolne niedziele, tak jak już powiedziałam, są bezcenne, więc jakby to wszystko ujęłabym jednym hasłem. Nie wahaj się, podejmij wyzwania i spełniaj marzenia.
Bardzo Ci dziękuję, Dario.
Ja też bardzo dziękuję.